Witam kolegów hodowców. O, tutaj gołąbki w nowej wolierze. Wczoraj nie chciały wchodzić, musiały się oswoić. Dzisiaj już im to lepiej wychodzi. To jest gołębnik, gdzie te gołąbki były sparowane. Widać chyba sobie teraz na gniazda by chciały nazbierać, się interesują. Fajnie na nie popatrzeć, chyba się im tu będzie podobać. O, już bardziej ochoczo do tej wolierki sobie wskakują. Mam tu też kilka młodych, które są do wysyłki. Były zamówione przez jednego kolegę, ale niestety się nie odzywa, więc no trudno. Więc młode jak na razie są. Jest ich dwanaście sztuk. Tam cztery sztuki z nich są obiecane, a dwanaście jeszcze zostało. O, czarny wspina się. Wesoło tutaj. Miło na nie popatrzeć. Od razu przyszedłem je wpuścić do wolierki, żeby zobaczyć, jak się tu będą czuły.
Tak się zastanawiam, bo te gołąbki są jeszcze dalej razem połączone. Nie rozdzieliłem ich. Przy tych młodych zdążyły ponieść jajka kolejne. O, brak czasu niestety powoduje, że no nie ma czasu z nimi pracować. Ale się biją, siedzą na tej wlocie. Są zdziwione, bo one były oblatane, a tu wlot i nie idzie lecieć w powietrze. Wlot im zostawiłem. Nie wiem, czy go będę demontował. Jak mi się nie będzie chciało ich gonić w wolierce, to zamknę i przez lot wejdą. A teraz mają go jako siodełko, więc może go zostawię. Na razie te rozwiązanie mi się podoba. Tutaj będą miały wylot. No ta woliera wyszła fajniejsza na, niż ta poprzednia. No i ten wylot mi się podoba. A chciałyby iść na pole. Kombinują. Muszą się tu oswoić. Z dwa, trzy dni. No i będziemy je wypuszczać na dwór. No może nie na dwór, ale może niech się oswoją. Na dwór kiedyś też muszą iść. Tak to tu wygląda. Jeszcze pójdę zobaczyć do gołębnika córki, co tam się dzieje. Tutaj gołębnik córki, dziś walentynkowo. Tutaj mają cele pootwierane, żeby się łączyły. O, tam widzę jedna parka jest. Zaraz zobaczymy. <clears throat> Trzy gołąbki, to jest samica ta niebieska? Wygląda na to, że tak. To też może jest samica to nakrapiane.
To jest samiczka, to co od taty chyba dostałem. A, tu te się połączyły. Cele się otwarło. Syn dziewięćset jeden inbred i ruda. Ruda i syn dziewięćset jeden, a tak widzę, jakby się ta też tu chciała dołączać. Okazuje się, że to jest chyba samica. No z tymi późniakami to nie wiadomo. Cele się otwarło, jeden samiec zagruchał i od razu się zaczynają ujawniać. Więc to jest samiczka, ale potężna. A to się nie paruj z dwoma samicami. Musisz sobie znaleźć innego. A czasami się zdarzają takie samiczki. Tu do połowy jest samiec, bo czeka. Tak, to jest samiec, a to chyba jest samica. No to tu się tak na spokojnie, myślę, będą łączyły. Tu też, chyba że to samczyk sobie cerę zajął. Także powoli tu się łączą. Ta czarna szpaczka sparowała się z czerwonym szpakiem. Mewki razem. Tu jest biały. Co Paulinka dostała urodziny. Właśnie dzisiaj Paulina ma urodziny. Niestety trochę pokaszluje. A mewki dwie sparowane. Tu od Adama Zenke są trzy sztuki. O, ten to jest od Adama Zenke. To jest od Adama Zenke. Znaczy sto procent Adam Zenke. To nie są oryginały od niego, tylko po dwóch od Adama Zenke. Tutaj matka miała o każdego z tych gołębi, co tu są, rodzic zrobił jakiś pierwszy konkurs minimum na oddział, ale także na rejon. Także tu, tu są tylko takie gołębie, od których, no poza mewkami, poza białym, to jest prezent. Szpaki dobrze leciały, ale akurat y, tutaj no tych pierwszych konkursów jeszcze nie było, ale fajnie leciały, dość czołowo. Tam rodzeństwo. A od tych Są tu gołąbki, od których właśnie rodzice zdobywały pierwsze konkursy. No i czołowe konkursy. Dwójka dzieci najlepszego, znaczy rodzeństwo najlepszego lotnika oddziału. Nie, nie najlepszego, trzeciego lotnika oddziału, pomyliłbym teraz. Mojego najlepszego lotnika, przejęzyczyłem się trochę. Ale to był trzeci lotnik oddziału. Tu jest gryt. Grytka to też jest samiczka, widzę. Wydawało mi się, że tu jest dużo samcy, a być może się pomyliłem. Tam jest córka dziewięćset jeden. Także tu są późniaczki. Te są z mojego Kubusia. Tu jest jeden, a drugi gdzieś tu też chyba na ziemi tam siedzi. Tak, dokładnie. Kubuś też miał pierwszy konkurs z pięćset dziewięćdziesiąt kilometrów i to na rejon. Także to tu są wszystko gołębie, które są zdolne zdobywać pierwsze konkursy. No i mewki od córki z dziewięćset jeden także czołowe konkursy pierwsze zdobywały. Tu jest właśnie córka z dziewięćset jeden. Ten samiec super wyszedł od Zenkę. Po Zenkę. To są dwa Zenkę u mnie sparowane, ale jest prześliczny. Samiczka też wyszła piękna. Teraz muszę do zeszytu spojrzeć, bo nigdy nie pamiętam, które są rodzeństwem. Są raz, dwa, trzy. <clears throat> Dwa są z gniazda, a trzeci jest